Antykwariat Atticus posiada w swoich zbiorach bardzo interesujące dzieło Jana Lebensteina. Jest nim rysunek zatytułowany Głowy ptaków, szkic z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku z kolekcji Hanny Patkowskiej. Lebenstein studiował malarstwo w A S P w Warszawie w smutnej dobie socrealizmu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku wziął udział w wyzwalającej wystawie w warszawskim Arsenale. Zaprzyjaźniony w czasie studiów z Białoszewskim i Lechem Stefańskim, swą pierwszą indywidualną ekspozycję pokazał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Teatrze na Tarczyńskiej. Drogę do światowej sławy otworzyło mu zdobycie Grand Prix de la Ville de Paris na Biennale Młodych w Paryżu, do którego ostatecznie wyemigrował. Po seriach figur kreślonych i hieratycznych namalował bodaj najsłynniejszy cykl figur osiowych z przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. W latach sześćdziesiątych zaczął rysować karnety, czyli dziennik, z którego później będzie czerpał motywy do obrazów. W kolejnym okresie na obrazach zaczęły pojawiać się postaci ludzkie i fantastyczne, na poły mitologiczne, na poły jak ze snu. Nic dziwnego, że klucza do jego twórczości szukano u Goi. W słynnym motto: kiedy rozum śpi, budzą się potwory. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku stworzył niezwykłe gwasze do folwarku zwierzęcego Orwella. W latach siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt dziewięć podejmował głównie tematykę mitologiczno-biblijną. Powstały wtedy ekspresyjne cykle ilustracji do Księgi Hioba i do Apokalipsy w przekładzie Czesława Miłosza. Dziś prezentujemy rysunek Głowy ptaków, szkic z kolekcji Hanny Patkowskiej. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do zapoznania się z bardzo bogatą ofertą prac Jana Lebensteina, które są dostępne w antykwariacie i do działu grafika artystyczna.